16 sierpnia 2023 roku przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk poinformował o starcie prezesa Agrounii Michała Kołodziejczaka z pierwszego miejsca z list Koalicji Obywatelskiej w Koninie.
My naprawdę jesteśmy po to, żeby szanować każdego, każdą, każde najmniejsze miejsce, każdy najmniejszy problem, który dręczy Polki, Polaków. Nie ma ludzi nieważnych, nie ma nieważnych spraw. I myślę, że obecność pana Michała Kołodziejczaka, jego partnerek, partnerów Agrounii na naszych listach, to jest potwierdzenie tego. Panie Michale, jeszcze raz witam.
To nie jest jedyne porozumienie, jakie na przestrzeni paru lat zawarł z jakąś partią czy jakimś politykiem pan Michał Kołodziejczak. Swoją karierę polityczną zaczął od startu z list Prawa i Sprawiedliwości w wyborach samorządowych w 2014 roku. Udało mu się uzyskać mandat radnego miasta i gminy Błaszki, chociaż rok później został wyrzucony z PiS w związku z organizowaniem protestów, to radnym był do końca kadencji. W marcu 2018 roku założył Stowarzyszenie Unia Warzywno-Ziemniaczana, skupiające producentów warzyw i ziemniaków. W tamtym okresie pan Kołodziejczak ostro protestował wspólnie z innymi rolnikami. W maju 2018 roku podczas jednego z takich protestów zasypano kapustą pekińską dwie flagi Unii Europejskiej. Co ciekawe, na proteście obecny był Robert Bąkiewicz, a obok pana Kołodziejczaka przemawiał Jacek Międlar, Robert Winnicki oraz Piotr Rybak. Jeśli chodzi o pana Bąkiewicza, to historia nie kończy się tylko na tym jednym proteście. 7 maja 2019 roku Michał Kołodziejczak w związku z protestem przeciw ustawie 447 przekazał 1000 zł darowizny na roszczeniobus dla Stowarzyszenia Marsz Niepodległości na ręce Roberta Bąkiewicza. Parę miesięcy później pan Bąkiewicz się odwdzięczył i przekazał 1000 zł dla Agrounii na pozew przeciwko Biedronce. Pod koniec 2018 roku pan Michał Kołodziejczak założył Fundację Agrounia, a pół roku później założył partię Prawda. W lipcu 2019 roku plany się zmieniły i partia Polexit Stanisława Żółtka została przerejestrowana na partię Zgoda, której prezesem miał zostać Michał Kołodziejczak. W połowie sierpnia pan Michał poinformował na Facebooku, że odchodzi z partii Zgoda i podał nawet całkiem konkretny powód tego odejścia. Okazało się, że niektóre osoby, z którymi współtworzyliśmy ten projekt, nie są tak naprawdę zainteresowane walką o nasz program, a jedynie realizacją swoich partykularnych interesów. Nie da się tworzyć tak ambitnego i świeżego projektu bez ciężkiej pracy wszystkich stron. Ostatecznie nic z tego nie wyszło, a partia Zgoda w styczniu 2020 roku wróciła do nazwy Polexit. W maju 2020 roku przy okazji strajku rolników i przedsiębiorców Paweł Tanajno pochwalił się, że razem z Michałem Kołodziejczakiem będzie zakładać partię Nic jednak z tych planów nie wyszło. Parę miesięcy później we wrześniu miał miejsce protest przeciwko rządowej piątce dla zwierząt. Oprócz Michała Kołodziejczaka i Agrounii byli tam obecni Renata Beger, posłowie Sachajko z Kukiz 15, Stefan Krajewski z PSL oraz paru posłów Konfederacji. 14 stycznia 2021 roku prezes Agrounii pojawił się na konferencji Sebastiana Pitonia, inicjatora góralskiego weta, ze słowami wsparcia. 5 lutego Michał Kołodziejczak wraz z posłami Krajewskim z PSL, Winnickim z Konfederacji oraz Kołakowskim z PiS postanowił wesprzeć wójta gminy Kulesze Kościelne Stefana Grodzkiego, który został wezwany na komisariat policji w związku z udziałem w proteście przeciwko piątki dla zwierząt, który odbył się w trakcie pandemii. W kwietniu Michał Kołodziejczak u boku wicemarszałka Sejmu i przewodniczącego SLD Włodzimierza Czarzastego apelował o pomoc dla rolników w związku ze żniwem, jakie w Polsce zbierała ptasia grypa. W sierpniu 2021 roku Michał Kołodziejczak złożył wniosek o zarejestrowanie partii Agrounia. W grudniu odbył się kongres tej partii, w której uczestniczyli m.in. Maja Staśko, Piotr Ikonowicz, Jan Śpiewak i Mateusz Piskorski. Lider prorosyjskiej partii Zmiana oskarżono o szpiegostwo na rzecz Rosji i Chin. W marcu 2022 roku zarejestrowana została partia Agrounia. 7 lutego 2023 roku prezes Porozumienia pani Magdalena Sroka razem z prezesem Agrounii Michałem Kołodziejczakiem zapowiedzieli powstanie partii federacyjnej o nazwie Ruch Społeczny, która to partia ostatecznie została zarejestrowana 15 marca 2023 roku.
Ja chcę też podziękować wszystkim i działaczom Agrounii, i działaczom Porozumienia, którzy tutaj dzisiaj są. I wspólnie pokazujemy, że możemy skupić moc, bo polityka to skupianie mocy i my będziemy to robić.
Współpraca między tymi partiami zakończyła się 23 maja. Miesiąc później Michał Kołodziejczak zmienił nazwę Ruchu Społecznego na Ruch Społeczny Agrounia Tak i tydzień później ogłosił współpracę z byłym politykiem Platformy Obywatelskiej, który potem wspierany był przez PSL, prezydentem Starachowic Markiem Materkiem.
Ruch Społeczny Agrounia Tak. Właśnie pod taką nazwą pójdziemy do wyborów. Dwa środowiska, które od dzisiaj zaczynają oficjalną współpracę. Dzisiaj skupiamy się na budowaniu wspólnego środowiska, które pójdzie do wyborów, które wystawi listy w całym kraju, które pokaże, że to nie jest przypadek, że w Polsce od ponad 30 lat wiele tematów nie zostało rozwiązanych. My mówimy, że Nierozwiązane problemy z budownictwem mieszkań. To nie jest przypadek i jeżeli to nie jest zrobione, to komuś po prostu na tym zależy. I nie wierzymy, że starzy politycy, dziadersi, którzy mogliby to zrobić przez wiele lat, nie zrobili tego. Mogli to zrobić. My mówimy, my nie wiemy, że się nie da.
Całkiem niedawno, bo na początku sierpnia, wyszły szczegóły odnośnie próby dogadania się Agrounii z PSL w ramach trzeciej drogi.
To, co faktycznie spadło na stole, co można powiedzieć, i powiem tu szczerze, poróżniło nasze stanowiska, to dołączenie do koalicji Agrounii. Dla nas jest to...
Ale oficjalnie już się to wydarzyło?
PSL przyszedł do nas i zaproponował, by Agrounia dołączyła do naszego projektu. Myśmy no, jakby odmówili z pełną odpowiedzialnością, mówiąc po pierwsze, że mamy wątpliwości ideowe, bo nie wiemy tak naprawdę, nie znamy wartości tego podmiotu, jego programu, tego, co on wnosi do naszego projektu, ale po drugie, co jest niezwykle ważne, my nie wiemy, kto ten projekt tworzy, bo to jest dla nas całkowicie opcja, środowisko polityczne zupełnie nam obce.
Michał Kołodziejczak w taki sposób skomentował wypowiedź pani Pauliny na wp.pl. Nie wiem, co Polska 2050 chce w ogóle osiągnąć. Mieliśmy możliwość zbudowania dużego projektu. Moja propozycja była taka, żeby rozmawiać o współpracy w ramach trzeciej drogi, bo mamy trudny czas, potrzebne jest współdziałanie i nie wolno się na nie zamykać. Trzecia droga miała być szeroko otwarta na nowe środowiska, a okazuje się wąskim, wysychającym strumykiem. W sierpniu ogłoszony został start Samoobrony oraz Związku Słowiańskiego razem z Agrounią, ale wszystko to, nawet współpraca z prezydentem Starachowic, się posypała, ponieważ Michał Kołodziejczak ostatecznie dogadał się z Donaldem Tuskiem. Wisienką na torcie są wypowiedzi pana Michała Kołodziejczaka, które padły na przestrzeni ostatnich paru lat i które nie są chyba zbyt pozytywne dla pana Donalda Tuska i jego partii.
Jeżeli ktoś nie pamięta, jak żyło się za Platformy Obywatelskiej i że Donald Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu, bo zrobił z nas kraj koczowniczy, że ludzie musieli wyjeżdżać z Polski do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, no to brawo, to niech chce powrotu tego samego.
Wieków? Co widzieliśmy po tym, jak Donald Tusk doszedł do władzy? To przecież oni podnieśli VAT o 1% zamiast obniżyć go na procent 15. I dziś my mamy wierzyć w to, że ci, którzy podnosili podatki, teraz widzą konieczność ich obniżania. Przecież i z jednej, i z drugiej strony widzimy jakąś mega hipokryzję. To jest naprawdę niesamowite.
Ruszamy dzisiaj, już dzisiaj w Polskę.
I będziemy rozmawiać z ludźmi, tworzyć, ale
A to trochę jak Platforma Obywatelska, która też rusza w Polskę i też dopiero będzie tworzyła program na wybory.
ja tylko chcę...
Żeby to nie było za późno.
Platforma Obywatelska będzie uczyła się od nas tego wszystkiego i życzę im powodzenia, ale nie nadążą. Mogą podglądać, robić, wynajmować sobie swoich spin doktorów i mówić ludziom to, co chcą usłyszeć, bo ten ich wyjazd w Polskę innych partii politycznych to nie jest wyjazd po to, żeby usłyszeć, co ludzie mówią. Polakom.
Wolę Tuska od Kaczyńskiego, tak czy nie?
Ja nie chcę żadnego z nich. Ich czas się skończył. Dzisiaj mentalnie i Platforma, i PiS są w 2015 roku. Te rozwiązania problemów tylko i wyłącznie poprzez dopłaty, bez strategicznych rozwiązań, tylko i wyłącznie siedzenie w tym samym, to pokazuje, że teraz Platforma z PiS-em mogą podać sobie rękę i dalej realizować te swoje programy, bo nie mają dzisiaj pomysłu na strategiczne rozwiązanie kolejnych problemów, które w Polsce narastają. Ja nie widzę, żeby dzisiaj Donald Tusk mówił o tym, jak rozwiązać problem służby zdrowia. Nie widzę.
Gdyby ci, którzy dziś rządzą, chcieli zmienić, dokładnie by to zrobili. A ci, którzy tak bardzo chcą dorwać się po nich do władzy, mieli tą szansę wcześniej. I wtedy zamiast opuszczać podatki, to oni je podnosili. Ja nie mam do tych ludzi najmniejszego zaufania.
Dlaczego mimo to pan Donald Tusk postawił na pana Michała Kołodziejczaka? Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to fakt, że nie ma chyba w Koalicji Obywatelskiej zbyt wielu ludzi, którzy wprost są kojarzeni z rolnikami i rolnictwem. W Koninie na dzień dzisiejszy pan Michał będzie miał niezłą konkurencję. Annę Bryłkę z Konfederacji i prawdopodobnie panią Paulinę Hennig-Kloskę z Polski 2050. Albo jak kto woli z Trzeciej Drogi. Powiem wam, że kiedy przygotowywałem materiał do tego nagrania, to nie mogłem się połapać w tym, z iloma dokładnie podmiotami dogadywał się pan Michał oraz ilu działaczy innych partii wystawił do wiatru. Ciężko mi też zrozumieć, jak człowiek, który protestował przeciw piątce dla zwierząt, który jest przeciwny działaniom Unii Europejskiej oraz jest przeciw aborcji, dogadał się z partią, która głosi coś zupełnie przeciwnego. Wydaje mi się, że te wszystkie działania najlepiej podsumowuje post z Facebooka pana Michała Kołodziejczaka z 6 sierpnia 2019 roku. Z ostatniej chwili Paweł Kukiz postanowił ostatecznie zaorać swój oddolny ruch i wystartować z list PSL. Ciężko to nawet skomentować. Powiem tylko tyle, że to smutny koniec idealisty Kukiza, który teraz postanowił wspomóc starych, partyjnych wyjadaczy. Jak PSL pomógł rolnikom, wszyscy wiemy. Przykro się na to patrzy.
Platforma by zaproponowała pójście w wspólnym bloku, to zgodzilibyście się czy nie?
Nie. Nie.
Czy Donald Tusk postawił na rolnika z Sieradza z nadzieją, że będzie on godnym przeciwnikiem dla m.in. kandydatów Konfederacji i Trzeciej Drogi, którzy zmierzą się z nim w Koninie? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.